Spocony jak mysz pod miotłą. Otwarcie mówiąc, bał się.
Wy się jemu nie dziwcie, nie śmiejcie się, mili moi, z biednego urzędnika, że on się trudno boi. Niech was to nie oburza, nie miejcie go za tchórza, u niego pensja mała, odpowiedzialność duża. Puści co nieopatrznie, z posady go wyleją, nie puści, skonfiskuje. Wszyscy się z niego śmieją. Czytał, bał się, miał różne skrupuły i skrupułki. Nareszcie poszedł z tekstem do towarzysza Gomułki.
Gomułka bierze książkę do ręki. Czyta, głową kręci, brwi marszczy.
Co to takiego?
Pyta.
Pytam. Pan Tadeusz? Sam tytuł mnie razi od pierwszej chwili. Nie trzeba nam żadnych panów. Panowie się skończyli. Wy, towarzyszu cenzorze, ideowy słabeusz. Zmieńcie zara ten tytuł na Towarzysz Tadeusz. A kto, pytam, wymyślił tytuł takiego chowu?
Mickiewicz.
Powiada cenzor.
Co?
Rzekł Gomułka.
On? Znowu? Ja zaczynam
Powiada z chmurą groźnego oblicza.
mieć po uszy już tego waszego Mickiewicza. Litwo, oj, czyzno moja, jakie to ma znaczenie? Że on z paszportu Litwin?
Nie!
Odrzekł cenzor.
Nie, nie. To inwokacja w rodzaju poetyckiej modlitwy.
Nie może pójść.
Rzekł Gomułka.
Ręce precz. Precz od Litwy. No.
Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie, ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię stracił.
Nie może pójść. Nasza sąsiedzka Litwa nie jest stracona. Przeciwnie. Odkąd radziecka zyskana dla demokracji.
Dla demokracji! Dziś w całej ozdobie widzę i opisuję, bo tęsknię po tobie.
Widzi?
I opisuje? Fotografuje może. I za granicą wydaje. Towarzyszu cenzorze, sprawdźcie, czy jest u niego piśmienne zezwolenie na swobodne zwiedzanie po radzieckim terenie i na upisywanie. Bo samo się nasuwa, że wywiad zagraniczny nie śpi. Szpieg czyha, wróg czuwa.
Panno święta!
Co?
Jasnej bronisz Częstochowy.
A bo i wiadomo, z czyjej to pisane namowy.
I w ostrej świecisz bramie.
W Wilnie. Co? Tuś mi, bratku. Skreślić! Tego nie można puścić w żadnym wypadku. Nie możem się narazić na ostrą radziecką notę, że my propagujemy dywersyjną robotę i próby jakiejś nowej grabieży czy aneksji. Kosygin jakby to czytał, dostałby apopleksji.
Jak mnie, dziecko, do zdrowia powróciłaś cudem.
Nie może pójść. W polityce nie ma cudów. My z trudem tłumaczymy ludowi, by się wyrwał ze szponów kleru i religijnych bajek i zabobonów, a on psuje nam robotę. I robi tyle krzyku, że mu gorączka spadła po proszku czy po zastrzyku.
I zaraz mogłem pieszo do twych świątyń progu iść, zawrócone życie podziękować Bogu. Tak nas powrócisz cudem na ojczyzny łono.
Nie może pójść! Skreślić! Tę propagandę zmyśloną skonfiskować! To przecież wewnętrzne emigranctwo, mocarstwowe zakusy, wyraźne emigranctwo!
Tak on krzyczał, nogami tupał, zębami zgrzytał i oczy wybałuszał i pięścią bił w stół, aż przeczytał.
I z dziecinną radością pociągnął za sznurek? A że stary Dąbrowskiego usłyszeć mazurek? Wszystko skreślić. Poprawić.
Przepisać słowo w słowo?
Sam wam podsunę.
Powiedział.
Jak to zmienić na nowo? Rosjo, ojczyzno nasza, ty jesteś dla nas jak życie. Ile cię trzeba cenić, teraz wszyscy widzicie. Dziś twą przyjaźń i dobroć widzę w całej ozdobie, bo ty dla nas jak matka, my jak dziadki przy tobie. Włodzimierzu Iliczu, co czuwasz w szklanej trumnie. Jak kiedyś, gdy byłem dzieckiem, swe oczy zwróciłeś ku mnie i dialektykę Marksa w dziecięce wpoiłeś grono, tak nas przygarniesz na naszej radzieckiej ojczyzny łono. I z dziecięcą radością pociągnął za stryczek, ażeby popularny posłuchać muzyczek. Tak ma mi zostać. I teraz nikomu nie zawadzi. Z grubsza podsuwam. I niech to Iwaszkiewicz wygładzi. A! Mickiewicza, autora tych wrogich nam poematów, wykreślamy pośmiertnie ze Związku Literatów.